Jest noc w mieście samochodów, a wszyscy śpią. Wow! Mało brakowało, Piklu. Co tu się wyprawia? Jedziesz zobaczyć, co? Tylko uważaj na siebie. To Dane, dźwig demolujący. On rozwala nasze miasto. Myślisz, że jest lunatykiem? Masz rację. Wciąż ma na sobie opaskę na oczy. Obudź go może. Głośniej, Piklo. O kurcze. Wygląda na to, że będziemy potrzebować czegoś bardziej głośnego, żeby go obudzić. Dobry pomysł. Zawiadommy superciężarówkę. Carl, wyjrzyj za okno. Pikla potrzebuje pomocy superciężarówki. Dane lunatykuje i rozwala nasze miasto, a nic nie jest w stanie go obudzić. Czas na transformację. Będziesz potrzebował czegoś naprawdę głośnego. Pojazd z syreną? Doskonale! No, to się nazywa głośnik. Dane będzie musiał się obudzić.
Superciężarówka już jest. To nieprawdopodobne. On wciąż śpi. Głośniej, superciężarówko. Jeszcze głośniej. Udało się. Obudził się. Dane, ty lunatykowałeś i przy okazji rozwalałeś nasze miasto samochodów. O kurcze. Wygląda na to, że syrena superciężarówki obudziła też naszych sąsiadów. Dane'owi jest bardzo przykro. Mówi, że zaraz naprawi ten cały bałagan. To miło z twojej strony, Picklo. Z pewnością Dane będzie zadowolony z pomocy. Doskonały pomysł. Superciężarówka puści fajną muzykę przez swój głośnik, dzięki czemu sprzątanie będzie bardziej przyjemne. Do zobaczenia! Hej Hector, hej Francis. Zabieracie te pudełko z lekami do Amber Ambulansu w szpitalu? Wow, to jest sporo leków. Jesteś pewien, że będziesz w stanie go unieść sam? Chyba się nie przekonasz, dopóki nie spróbujesz. Powoli, Hector. Bez pośpiechu, dasz radę. Uważaj! Wow, to pudło się ciągle rusza. Uważaj, uważaj! Hector, wszystko w porządku? Nic się nie martw, zaraz zawołamy pomoc. Masz rację, Francis. To jest zadanie dla superciężarówki. Superciężarówko, ktoś w mieście samochodów potrzebuje twojej pomocy.
Wow! Jesteś już w swojej jaskini, gotowy do transformacji! Jest tu tyle pojazdów, które możesz się zmienić, Carl. Nie jestem teraz pewien, który będzie najlepszym wyborem. Wow! Tego się nie spodziewałem! Carl, transformuj się! Super! Pospieszmy się teraz, żeby pomóc Hektorowi. Czas na odlot, superciężarówko! Superciężarówka jest, żeby nam pomóc! Jak się trzymasz, Hektor? Możesz poczekać jeszcze chwilkę, podczas gdy superciężarówka dostarczy leki? Wow, jesteś taki silny! Hej, Amber! Mamy dla ciebie leki, na które czekałaś. Musimy teraz szybko wracać do Hektora. Miał wypadek i potrzebuje pomocy medycznej. Tak szybko, jak to tylko możliwe. Pomożesz nam? Okej, Hektor. Czas zabrać cię do szpitala. Nic się nie martw. Amber już tam czeka, żeby udzielić ci pomocy. Jedziemy do szpitala, Francis. Dziękujemy, że powiadomiłeś superciężarówkę.
I jest Hektor. Nie wygląda dobrze. Nic się nie martw, Hektor. Zaraz poczujesz się lepiej. Proszę bardzo, lada moment będziesz w formie. Dziękujemy za dostarczenie leków superciężarówko. Pomogłeś Hektorowi. Do zobaczenia. Pa, pa! Cześć, Troy, jak się miewasz? Wieziesz te towary do miasta samochodów? Troy, uważaj! O nie! Jesteś cały, Troy? Możesz wstać na koła? Ten transport musi być dostarczony dzisiaj. To bardzo ważna sprawa. A ty definitywnie potrzebujesz pomocy. Nie martw się, Troy. Zaraz poproszę Karla Transformersa, żeby dokończył te zadanie za ciebie.
Woo!
On na pewno nam pomoże. Poczekaj tutaj, a ja go zawiadomię.
Woo!
Hej, Carl! Troy, pociąg towarowy potrzebuje twojej pomocy z transportem. Przyjedziesz do niego? Świetnie! Zatem cała naprzód. Uwielbiam te miejsce, Carl. A zatem, w co się przetransformujesz tym razem? Oczywiście, w lokomotywę. Czas na transformację!
Ale klawo! Tylko spójrz na te koła! Wow, wyglądasz zupełnie jak nowy pojazd. Mega wdechę. Wyglądasz prawie jak Troy. Okej, teraz znajdźmy Troja. Zobacz, Carl, Troy tam na nas czeka. Gaz do dechy. Carl, najpierw postawmy wagony z powrotem na tory. Świetna robota. Wyluzuj, Troy. Carl upewni się, że wszystkie towary znajdą się na miejscu nawet przed czasem. Mamy już pierwszą stację. Carl, zobacz, tam jest Tom. On potrzebuje pierwszy kontener, w którym są części zamienne do naprawy aut z miasta samochodów. Wyśmienicie, Carl. Okej, jedziemy teraz na następną stację. Hej, Franek wóz strażacki już na nas czeka. Cześć, Franku. Mamy twój kontener. A teraz jedziemy na ostatnią stację, Carl.
Zobacz, tam czeka Matt. Proszę bardzo, Matt, to jest dla ciebie. Cóż, wszystkie towary już rozwiezione. Dziękuję ci bardzo, Carl. Uratowałeś nas. Czas wracać do domu. Pa, pa, Carl. Do zobaczenia wkrótce. Hej, Steve. Hej, Billy. Wygląda na to, że trafiłeś tutaj w samą porę. Mamy tu całe mnóstwo dziur, które muszą zostać załatane, żeby nikt nie miał wypadku. Wow, Billy, to jest całkiem sporo żwiru. Okej, teraz twoja kolej, Steve. Zobaczmy, czy da się naprawić tę drogę, żeby znów była gładka i równa. O nie, Steve! Co się dzieje? Chyba coś jest nie tak ze Steve'em. O nie, to nie brzmi dobrze. Biedny Steve, wyglądasz na wycieńczonego. Myślę, że potrzebujesz naprawy. Nic się nie martw, Steve. Zawiadomię Toma Holownika, żeby przyjechał i ci pomógł. A w międzyczasie poprosimy Karla, żeby zawiadomił superciężarówkę do pomocy. Musimy ukończyć naprawę tej drogi jeszcze przed godzinami szczytu, a czas nam ucieka. Carl, obudź się! Steve i Billy naprawiali drogi, kiedy to walec Steve'a się popsuł. Pomożesz nam? Świetnie! Zatem w drogę! Doceniamy twoją pomoc, Carl. W który pojazd się teraz przetransformujesz? Tak jest, Carl. Walec drogowy będzie dobrym wyborem. Czas na transformację.
Wow, Carl! Ledwo cię poznaję. Teraz jesteś super walcem drogowym. W drogę! Już jesteśmy. Okej, Steve, super ciężarówka też się tym zajmie. A tu mamy Toma, który zabierze cię do garażu. Pa, Steve, nic się nie martw. Skończymy tę robotę za ciebie. To właśnie tutaj są te dziury drogowe. Jak widzisz, Billy, już je wypełnił żwirem. Tak jest, super ciężarówko. Walec musi całkowicie wyrównać te miejsca. Wspaniale, przyjaciele! Jak tylko wszystko wyschnie, droga znów może być otworzona. Steve, jak dobrze cię widzieć, znowu w formie. Tylko zobacz, jak fantastyczną robotę zrobiła super ciężarówka, podczas gdy ty byłeś w naprawie. Wszyscy się spisali. Dziękuję wam, Billy i Ethan. A ty, superciężarówko, podziękuj proszę Karlowi za to, że cię do nas przysłał. Do zobaczenia, superciężarówko. Do zobaczenia następnym razem.